Wieczny pokaz magiczny?
Wow!
Czekaj, to ty lubisz magię?
No pewnie, Gwen. Chwila, pokażę ci mojego ulubionego magika.
Uuu, iluzje.
Ben, to nie jest magia.
Właśnie, że tak. Bardziej magicznie się już nie da.
Uuu, uuu.
Żadna magia. Zobacz lepiej mistrza wśród magików, Derek Payne.
Ten rekin nie jadł od tygodni. Jego głód rośnie i rośnie. Ty! Jaką kartę wyciągnąłeś z talii?
Asakaro?
Zerknij w górę! Gdy tak wiszę nad tym zbiornikiem, proszę cię, abyś zapamiętał swoją kartę. A to dlatego, że to ja ją teraz mam!
Co? Jak?
Teraz spójrz pod siebie!
A!
Magia! Jak dobrze widzisz, nie mam już przy sobie twojej drogiej karty. Gdzie się podziała?
Rekin ją zjadł?
Czyżby? Spójrz na nią!
Moja karta!
Magia.
No to jest jakaś ustawka! Doktor Dziwadło to mistrz tej najprawdziwszej magii.
Doktor Dziwadło to raczej raczkujący kuglarz.
Nie chcę was rozczarować, ale to wszystko są tylko złudzenia wzrokowe. Sam się o tym gorzko przekonałem, gdy zgłosiłem się na ochotnika do sztuczki ze znikaniem szanowanego magika Roberta Silversnake'a.
Dziadku, opowiedz nam o Robercie Silversnake'u!
Może przy innej okazji.
Dziadku, dziadku, dziadku! Proszę, zabierz nas na wieczny pokaz magiczny!
Zamierzałem kupić sobie najostrzejsze chili świata, ale wasz pomysł jest lepszy.
O rajuniu, ale tutaj mega tłumy.
Muszą czekać na nas prawdziwe cuda!
Było tak super, że już nic ich w życiu nie cieszy?
Może jeszcze nie otrząsnęli się z szoku?
Dzieciaki, nie oceniajcie książki po okładce. Witajcie, jak się trzymacie? A cóż, <laughs> mają fobię społeczną. Nie są przyzwyczajeni do turystów z miasta.
Mniejsza z tymi ludźmi.
Już czas na magię!
No to wio! O, przepraszam, ale muszę się już zbierać. Życzę państwu i dziecku miłej reszty dnia. Papa, maluszku! Co za urocze dzieciątko, naprawdę. Dzieciaki, już idę.
To tak na serio? Wrota do zamku to tylko jakieś większe drzwi.
Ach, ale kiszka.
A co to za obraz?
Chyba wskazuje na sufit.
O raju, kręciołek. Nie żebym nie widział tego jakieś dziesiątki razy.
Co?
Kurtyny? Jak? Skąd?
Ale super odjazd! Jak to zrobili? Nikogo tu nie było.
To żadna magia! Ktoś tu tylko rzucił jakieś stare prześcieradła. Przestrzeń osobista!
To mi nie wygląda na drzwi. Ha! Cokolwiek to jest, nie poddaje się bez walki. Co za chuderlak. Pewnie słabo go karmią.
Dostaniesz dwa obiady.
Tutaj! Musicie to zobaczyć!
Ben, idź i powiedz, co tam widzisz.
A! Co to ma być?
Tutaj jestem! To było tajemne przejście.
Same tanie chwyty.
Co się tutaj dzieje?
Czadowo. Możemy iść.
Czekaj, chcę zobaczyć, czy coś się wydarzy.
No i przybyłeś. 10, 10, 10, na zawsze 10. Dziesięciolatek na wieki.
Ben, nie daj mu się omamić!
Chciałby być bohaterem, lecz w głębi wie, że jest zerem.
Ben, spokojnie, to tylko iluzja.
Nie odróżnisz przyjaciół od wrogów, gdy toczysz walkę wciąż z samym sobą.
No weź, Ben! Walcz z nim!
Mógłbyś przestać opowiadać głupoty! Choć z drugiej strony lepiej się nie ograniczaj!